Dzień dobry, dzień dobry! Witam w ten deszczowy dzień w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz nadszedł czas na nagranie dla Was kolejnego odcinka. Przez parę dni nic się nie ukazywało, przez parę dni mnie nie było, a to przez to, że chwyciło mnie lumbago i <laughs> przez kilka dni byłem uziemiony. Natomiast, tak jak powiedziałem na wstępie, witam w kurniku Kazika w pełnym tego słowa znaczeniu, ponieważ dzisiaj jest tak brzydka pogoda, pada, jest mokro i nieprzyjemnie. Pogoda w zasadzie nie jest taką, która by pozwoliła na nagrywanie materiału chodząc po wybiegu, więc w dosłownym tego słowa znaczeniu witam Was w kurniku Kazika, ponieważ siedzę sobie w kurniku. Siedzę w kurniku u Hansa i Brunera. Kury są na wybiegu, bo one do kurników wracają tylko na noc albo kiedy chcą znieść jajo. Więc skorzystam z tej okazji i schronię się tutaj u nich pod dachem przed tym deszczem, który pada, i właśnie stąd spróbuję nagrać dla Was kolejny odcinek. Kolejny odcinek, w którym, tak jak obiecałem, będę chciał porozmawiać i przekazać Wam moje prywatne zdanie. Raz jeszcze to podkreślam, będzie to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, moja prywatna opinia na temat, czy pomagać pisklętom w wychodzeniu z jaja, czy podczas klucia, jeżeli jakieś piskle ma problem z wyjściem z jajka, to czy pomagać, czy nie pomagać. Natomiast zanim zacznę ten główny temat, to chciałbym Wam powiedzieć, że nie spodziewałem się aż takiego dużego odzewu, jeśli chodzi o odcinek, o ostatni odcinek poświęcony Malutkowi. Odcinek o tym, że Malutka już nie będzie w kurniku Kazika. Bardzo wiele komentarzy spłynęło pod filmem. Jest to naprawdę bardzo miłe. Ja nie spodziewałem się, nie zdawałem sobie sprawy z tego, że Malutek był aż tak wielkim celebrytą, że Malutek cieszył się sympatią tak ogromnej rzeszy widzów i nie spodziewałem się również, że był oglądany i że będzie zapamiętany naprawdę na wielu kontynentach, ponieważ pisało do mnie mnóstwo osób.
Pisało do mnie mnóstwo osób nie tylko z kraju, ale również z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki, z Afryki. Malutek naprawdę można powiedzieć, że był celebrytą światowego pokroju. Natomiast przechodząc do sedna sprawy, do tematu dzisiejszego odcinka, tak jak mówię, ja tutaj będę próbował coś kręcić, aby materiał <laughs> nie był tylko z jednej pozycji, więc jakoś manewruję tutaj tą kamerą. Kury w tej chwili większość z nich siedzi pod kurnikiem, ponieważ tam nie pada. Więc tak, spróbujmy poruszyć temat, czy pomagać pisklętom w wychodzeniu z jaja. Zacznijmy od początku. Zacznijmy od początku. Na czym polegają lęgi? Można by powiedzieć, że rozwój zarodka w jaju, można by powiedzieć, że rozwój zarodka w jaju dzielimy na dwa etapy. Czyli etap pierwszy, pierwszych 18 dni. Pierwszych 18 dni, kiedy to zarodek rośnie, rozwija się, układa w odpowiedni sposób. Wtedy, w zależności od tego, czy mamy jaja w inkubatorze, czy pod kwoką, jeśli w inkubatorze, to obracamy te jaja, dbamy o to, aby kilka razy dziennie te jaja zostały obrócone. Pod kwoką nie musimy się martwić o nic. Natomiast od 19 dnia nie dotykamy jaj. Wówczas pisklęta już układają się, przygotowują się do wyjścia z jaja i wtedy nie powinniśmy tych jaj dotykać, ruszać, obracać, bo pisklęta układają się w takiej pozycji, jaka będzie dla nich dogodna, tak aby wyjść ze skorupki. W 21, w 22 dniu inkubacji zaczynają wychodzić, ale jeszcze zanim się to zacznie, już możemy usłyszeć odgłosy dochodzące z wnętrza jaj, popiskiwania. Pisklęta w ten sposób komunikują się ze sobą i jest to zaskakujące, ale one w jakiś niezrozumiały dla nas sposób informują się o tym, i synchronizują swoje wyjście z jaja. Chodzi o to, w tym wszystkim chodzi o to, aby w możliwie jak najkrótszym i jednym czasie doszło do wylęgu piskląt. Dlatego one po prostu synchronizują swoje wyjście. Nie zawsze im się oczywiście to udaje, nie zawsze wychodzą wszystkie w jednym czasie. Zdarza się właśnie tak, że niektóre pisklęta wychodzą później, a niektóre z nich mają problem z wyjściem ze skorupy. Tak? Ty wiesz coś o tym? Ty miałaś problem z wyjściem? Chyba nie. <laughs> Chyba nie miałaś problemu z wyjściem ze skorupy, bo taka ładna z ciebie kura, chociaż zmoknięta, o. Ale ładne jajo zniosłaś, tak? Zniosłaś. Dobra kurka, nie bój się, nie bój się. Możesz sobie tutaj ze mną przecież zostać. O, tam chodzi koleżanka, też zmoknięta. No i co? Zdarza się tak, że pisklęta bywają, niektóre bywają słabsze i pomimo, że wszystkie inne już wyszły z jajka, to zdarzają się takie pisklęta, które w tej skorupce zostają z jakichś powodów. Najczęściej powodem jest po prostu to, że pisklęta są słabsze, genetycznie są słabsze, ale w przyrodzie zdarza się przecież, zdarzają się osobniki słabsze i natura zazwyczaj eliminuje takie osobniki, ponieważ w naturze chodzi o to, aby pozostały tylko najmocniejsze, najlepsze i najsilniejsze osobniki, które będą mogły przekazać najlepsze geny kolejnemu pokoleniu, tak aby gatunek został przedłużony w jak najlepszy sposób. I teraz pytanie, co zrobić z tymi pisklętami, które się nie mogą wykluć, które się nie mogą wydostać ze skorupki. Tak jak powiedziałem, w naturze dzieje się tak, że takie piskle zazwyczaj po prostu umiera. Natomiast w hodowli sztucznej istnieje możliwość pewnej ingerencji. Istnieje możliwość pewnej ingerencji i tutaj właśnie mamy ten dylemat. Czy pomagać, czy nie pomagać? Odwieczne pytanie, odwieczny problem. No bo z jednej strony szanujemy życie, jest nam po prostu, mówiąc najprościej, szkoda tej małej istoty, która jest zamknięta wewnątrz skorupy, ściśnięta i nie może się z niej wydostać. Serce się kraja, kiedy patrzymy na coś takiego.
I wówczas być może decydujemy się na to, aby takiemu kurczakowi pomóc wyjść ze skorupy. Niestety z mojego doświadczenia wynika, że nawet jeżeli takie piskle przeżyje, to ono prędzej czy później i tak, i tak spotyka się z problemami albo zdrowotnymi, albo z problemami innej natury. Tak jak mówię, w naturze natura eliminuje słabe osobniki i robi to w taki czy w inny sposób. Ja jak do tej pory pomagałem wielu kurczakom w wyjściu ze skorupki. Pomagałem, bo po prostu najzwyczajniej mówiąc było mi ich bardzo szkoda. Próbowałem im pomóc. Jednym z takich kurczaków był Malutek. Malutek żył zadziwiająco długo, ponieważ przeżył 5 miesięcy. Ja miałem nadzieję, że jest szansa, że ten malutek po prostu przeżyje, dojdzie do siebie, wzmocni się i że jeśli dożyje do wiosny, no to będzie z niego... <laughs> Ależ ty tutaj dzisiaj gadasz. I że będzie z niego normalna kurka. No niestety tak się nie stało. Niestety tak się nie stało. Natomiast tak jak mówię, malutek i tak żył bardzo długo, ponieważ miałem inne pisklęta, miałem inne kurczaki. Ci z Was, którzy śledzą kanał, na pewno pamiętają okres, w którym przeprowadzałem inkubację i po wykluciu się kurczaków. Jedne były zupełnie zdrowe, a inne były słabsze, inne były mniejsze i padały zwykle w przeciągu kilku dni, a jeśli nie kilku dni, no to w przeciągu 2 tygodni takie kurczaki, takie pisklęta po prostu mi padały. One zwykle zapadały na jakąś chorobę, zazwyczaj genetyczną. Miały problemy z oddychaniem. A żal było patrzeć naprawdę, jak one męczą się, jak nie mogą nabrać powietrza, jak otwierają te swoje małe dziobki, próbując zaczerpnąć powietrza. I wierzcie mi, tutaj też właśnie mam dylemat, bo z jednej strony człowiek nie chce patrzeć na to, jak piskle męczy się, nie mogąc wyjść ze skorupki, pomaga, a później patrzy, jak to piskle męczy się, bo tak naprawdę dlatego, że mu pomogliśmy. Przedłużyliśmy, można powiedzieć, w ten sposób jego cierpienia, przedłużyliśmy jego agonię, więc to, czy ktoś chce pomagać kurczakom w wyjściu ze skorupki, czy nie chce tego robić, tak jak mówię, jest to decyzja indywidualna. Ja tylko próbuję Wam opowiedzieć, z jakimi uczuciami ja się borykałem, pomagając kurczakom w wyjściu ze skorupki. I są oczywiście uczucia skrajne, no bo uczucia, żeby nie pomóc, są nieprzyjemne, kiedy nie pomożemy. A jeśli pomożemy i czujemy, że przez tą naszą pomoc to piskle się męczy, no to również nie jest to fajne. Jedyną kurką, która była słaba po wyjściu z jajka, po wyjściu ze skorupki, była Anka. Anka, ja wyjdę teraz, tak aby ci, którzy są świeżo na kanale, zobaczyli, o której kurce jest mowa. Anka jest kurką rasy karzełek kochin, barwa porcelanowa. One siedzą w tej chwili pod kurnikiem. O, to jest Anka. Anka, kiedy wykluła się ze swojej skorupki, ze swojego jajka, oczywiście również z moją pomocą, była bardzo słabym pisklęciem. Przewracała się do tyłu, po prostu się przewracała, nie potrafiła ustać normalnie na dwóch nogach, nie mówiąc już o tym, że nie potrafiła przyjmować pokarmu. To piskle po prostu bez mojej pomocy w ciągu kilkunastu godzin najzwyczajniej padłoby z niedożywienia. Natomiast wówczas podjąłem decyzję, że pomogę. Dokarmiałem tego małego szkraba. Wyobraźcie sobie, jak malutkie było to piskle, zważając na to, że karzełki w ogóle są małymi kurkami. No to pisklęta już całkowicie. Więc pomagałem jej. Dokarmiałem ją, po prostu rozrabiałem w wodzie żółtko ugotowane na twardo. Robiłem taką bardzo rzadką zawiesinę I z palca, kropelka po kropelce podawałem tej kurce do dziobka. Ona po kilku dniach odzyskała siły. Po kilku dniach zaczęła normalnie o własnych siłach stać, potem chodzić. Zawsze była trochę słabsza. Była źle traktowana przez większe osobniki, ale jakoś wyszła na prostą i w tej chwili jest bardzo ładną. Pozwólcie, że znowu wejdę do kurnika, bo po prostu bardzo pada. Kury się pochowały. Nie ma już kur w zasięgu mojego wzroku. O, siedzą pod kurnikiem. Tak, Anka się wyszła na prostą i w tej chwili jest normalną, zdrową kurą rasy karzełek kochin. Malutkowi niestety się nie udało. Malutkowi niestety się nie udało. Bardzo to przykre z perspektywy hodowcy, zwłaszcza kiedy kurka, o którą tak walczyliście, którą tak się opiekowaliście, tak staraliście się, aby ten mały kurczaczek przeżył, aby ten mały kurczaczek stał się dorosłą kurką. I kiedy taki kurczak, albo już taka kurka, no bo malutek w zasadzie był już 5-miesięczną kurą, kiedy jednak ta kura pada, jest strasznie przykro. Myślę, że jest dużo bardziej przykre to wtedy, niż w sytuacji, kiedy nie pomożemy wyjść pisklęciu ze skorupki. Tak więc każdy z Was samodzielnie podejmie decyzję, jeśli przyjdzie Wam borykać się z takim tematem. Ja tak naprawdę, jeśli znowu przyjdzie mi zmierzyć się z taką sytuacją, to tak naprawdę nie wiem, co zrobię, bo teraz tutaj mogę mówić różne za i przeciw. Natomiast jak przyjdzie co do czego, no to też zależy od człowieka, ale jeśli zaczniemy kierować się uczuciami, to niewykluczone, <laughs> że znowu się pomoże, albo nie. Ja nie będę w tej chwili mówił, czy będę pomagał, czy nie będę pomagał. Nie będę również mówił tego wam, czy powinniście pomagać, czy nie powinniście pomagać. Jest to indywidualna decyzja każdego hodowcy. Każdy z was uczyni tak, jak uzna to za stosowne. Zrobicie tak, jak wam będzie podpowiadało również <laughs> wasze sumienie.
Natomiast jeśli podejmiecie decyzję, aby pomóc takiemu kurczakowi w wyjściu ze skorupki, to powiem Wam kilka bardzo ważnych i bardzo istotnych rzeczy, których również nauczyłem się popełniając błędy, nauczyłem się na własnych błędach. Wiem o tych rzeczach z własnego doświadczenia i właśnie bardzo chętnie podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami w tej materii. Więc jeżeli jakieś piskle nie może wyjść ze skorupki i jest to 21, 22, 23 dzień inkubacji i piskle nadal nie wychodzi, to naprawdę bądźcie cierpliwi. Pozwólcie temu pisklęciu, dajcie mu szansę. Po prostu czasem bywa tak, że pisklęta wychodzą z opóźnieniem. Czasem jest tak, że to jajko nie miało takiej temperatury, jaką powinno mieć, że nie było inkubowane tak jak należy, bo może było gdzieś na skraju albo wystawało troszkę spod kwoki, nie wiem. Ale to jajko, jeśli temperatura była troszkę niższa niż taka optymalna, no to to piskle rozwijało się również tam troszeczkę wolniej. Dlatego ono wykluje się trochę później. Więc tutaj trzeba mieć cierpliwość. Nie możecie działać pochopnie i z pośpiechem, bo tylko wtedy zaszkodzicie. Jeżeli za szybko wyciągniecie piskle ze skorupki, to ono będzie bardzo słabe i najprawdopodobniej nie przeżyje. Nie przeżyje. Dlaczego? Ponieważ piskle, zanim wykluje się ze skorupki, potrzebuje czasu, aby wchłonąć końcówkę żółtka, po prostu wciągnąć ją do swojego małego organizmu i to żółtko pozwala pisklęciu na przeżycie bez jedzenia i bez picia 2 albo nawet 3 dni. Jest to taki pokarm, którym to piskle odżywia się po wykluciu się z jajka, więc jeśli nie dacie mu takiej szansy na wciągnięcie żółtka, to to piskle na pewno padnie i nie da tutaj nic karmienie z waszej strony, bo po prostu nie tak to działa. Drugą rzeczą, o której nie należy zapominać, jest to, że pod skorupką jajka znajduje się błona. Ta błona nie jest taką zwykłą błoną, jaką widzicie w jajku gotowanym na twardo, ponieważ różni się mianowicie czym? Jeżeli w jaju rozwija się zarodek, to w tej błonie zaczynają pojawiać się naczynia krwionośne.
I takie piskle, które znajduje się w jajku, otoczone jest siecią naczyń krwionośnych, które między innymi prowadzą w błonce. Jeżeli, no ja mówię tak jak powiedziałem wcześniej, mówię to z własnego doświadczenia i na własnych błędach. Jeżeli za szybko rozszarpiecie tą błonkę, nawet jeśli piskle się przebiło, nawet jeśli zrobiło już dziurkę, to ono zrobiło tą dziurkę w takim miejscu, w którym nie przechodzi żadne naczynie krwionośne. Ale wierzcie mi, że jeżeli zaczniecie ciągnąć tą błonkę, targać ją trochę dalej, natraficie prędzej czy później na naczynie krwionośne i po prostu z tego jajka, z tej błony zacznie płynąć krew. Krew, którą tak naprawdę powinno wchłonąć piskle. I ono również potrzebuje czasu na to, aby tą krew po prostu wchłonąć do swojego krwiobiegu. Jeżeli tego nie zrobi, albo jeżeli tej krwi po prostu trochę wypłynie przez to, że rozszarpaliście tą błonę, no to piskle będzie również słabsze. Najzwyczajniej w świecie będzie miało za mało krwi w swoim organizmie. O, przyleciał wróbel do karmidła. I takie piskle również będzie słabsze i takie piskle najprawdopodobniej prędzej czy później napotka w swoim życiu na jakiś problem natury zdrowotnej. Więc jeśli już zdecydujecie się na pomaganie pisklęciu w wychodzeniu ze skorupki, to tak jak powiedziałem, miejcie cierpliwość, pozwólcie, aby upłynął jakiś czas. Nie róbcie tego w 22 czy w 23 dniu inkubacji, bo jeśli to piskle ma paść, to i tak padnie, a jeśli jest zdrowe i silne, a po prostu tylko skorupka jest za twarda, to myślę, że spokojnie do 26 dnia inkubacji to piskle powinno dać radę, powinno dać radę przeżyć. I jeśli rzeczywiście będziecie się upierać, aby wtedy wyciągać, aby w ogóle wyciągać to piskle ze skorupki, to nie róbcie tego zbyt wcześnie, bo piskle również, aby wyszło zdrowe, aby wyszło silne, tak naprawdę powinno o własnych siłach rozerwać skorupkę. Ma to duże znaczenie dla rozwoju nóżek, którymi piskle również bardzo pracuje. Rozwijają się wtedy w organizmie pisklęcia różne mechanizmy ważne w późniejszym życiu.
Jest to bardzo ciężkie, ale bardzo ważne ćwiczenie dla małego kurczaczka, właśnie w wychodzenie ze skorupki. Tak więc uciekać wróble. Tak więc decyzję o tym, czy pomagać, czy nie pomagać, podejmiecie oczywiście sami. Ja nie będę nikomu mówił, jak ma postąpić. Natomiast będę już pomału kończył ten materiał, bo siedziałem w kurniku, ale <laughs> głowę i tak miałem na zewnątrz i jestem już cały mokry. Jest chłodno. Jak słyszycie, najprawdopodobniej i tak mam zatkany nos. No cóż, taki mamy czas, taką mamy porę. Warunki jakie są, takie są. Więc będę się z wami pomalutku żegnał. Przejdę jeszcze na wybieg do zielononóżek. Kury zmoknięte. Za chwilę dostaną coś dobrego do zjedzenia. A tymczasem żegnam się z wami. W następnym odcinku pokażę wam nowe kurki w kurniku Kazika, ponieważ z uwagi na to, że w ostatnim czasie wyjechał stąd Jacek, brakło również malutka, to aby zachować tą samą liczbę osobników, dokupiłem dwie kurki. Myślę, że was zaciekawią. Między innymi dzięki wsparciu, dzięki waszemu wsparciu, którego mi udzieliliście, którego mi udzielacie i za które bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. Między innymi właśnie za te pieniążki zakupiłem dwie nowe kurki, tak abyście również skorzystali z tego, że pomagacie. Więc będziemy prowadzić obserwację nowego gatunku w kurniku Kazika. A w tym materiale to już wszystko. Ja żegnam się z wami. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich widzów z kraju, z zagranicy, z Europy, z Azji, z Ameryki i z Afryki. <laughs> A może również pingwiny na Antarktydzie. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.